Patrycja Klein i Rafał Potrykus, czyli mała część zespołu Fucus. Witajcie, cześć.
No może być Potrykus, cześć.
Cześć.
<laughs> No nie ma ni <laughs> nie ma ni ocy, Fukus, nie ma problemu najmniejszego.
Przepraszam. Jezus, Rafał Rąbca, ja nie wiem dlaczego, ja nie wiem dlaczego, ale wy się lubicie, prawda? No właśnie, to chyba nic, nic złego nie powiedziałem.
Bardzo się lubimy z Rafałem, tak, tak, pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy Rafała.
A może Rafał też nas zawita do nas w piątek, no to...
To imię mnie zmyliło.
<laughs>
A będzie z wami śpiewał?
No jak przyjedzie, no to go zaprosimy na scenę.
Aha, rozumiem, rozumiem. W ten sposób. Czy jak ja będę, to też mnie zaprosicie.
No jasne.
Ja mogę spróbować i nie obiecuję, że coś z tego będzie, ale, ale mogę, ale mogę.
No jeszcze byśmy chętnie Agnes tutaj też zaprosili. No Agnes śpiewa pięknie, no może się skusi.
Słuchaj, to może być fajne przedsięwzięcie i <laughs> ciekawy efekt. <laughs> Ci, co umieją, z tymi, co nie umieją, ja mówię tu o sobie.
Kolędowanie z przyjaciółmi w końcu, także.
Tak jest, tak, tak.
Tak, ale kolendy są utworami, które każdy chyba może zaśpiewać i nawet jak ktoś tak średnio.
No każdy śpiewa w domu kolendy, więc no tutaj myślę...
No właśnie, nawet ja próbowałem w tym roku, przyznaję, dwie zaśpiewałem, prawie całe, tak.
Tak. O, no to co, no to może przyjedziesz w piątek.
No, dzieci mnie zaskoczyły, zaczęły śpiewać. Namawię, namawię, myślę, że za chwilę się zgodzę. <laughs> Tak, my rozmawiamy o kolędowaniu, bo wy zaśpiewacie koncert. Ten koncert już dziesiątego stycznia
Tak. Tak.
Tak.
w Wejherowie, w kolegiacie.
Tak, tak.
I to nie będzie koncert zespołu Fucus, to będzie koncert zespołu Fucus i przyjaciół właśnie.
Tak jest. Przyjaciół dużo. Pierwszy koncert już mieliśmy, zagraliśmy go w poniedziałek w Redzie, gdzie było nas mniej, a teraz będzie nas dużo więcej z tego względu, że y, będzie z nami śpiewał chór dziecięcy, chór Szkoły Podstawowej numer dziewięć w Wejherowie. Także dzieciaczków będzie około trzydziestu, także naprawdę będzie nas, będzie nas dużo na scenie.
Tak, ogólnie nas będzie bardzo dużo, nie? Tym razem na scenie.
Scena pomieści, rozumiem.
No, tak,
Przygotowani jesteście. No to jeszcze ja z Agnes to już w
No,
pomieści.
ogóle.
no ależ słuchaj,
I jeszcze Rafał.
O!
fara jest wielka.
I Rafał Potrykus i...
<laughs>
W kościele trochę osób się zmieści.
Dobrze, słuchajcie, porozmawiamy dzisiaj, także sobie posłuchamy y, muzyki zespołu Fucus, ale również wiem, że macie niespodziankę, więc chciałem przygotować naszych słuchaczy, zagracie i zaśpiewacie na żywo u nas dzisiaj, tak?
Tak, po raz
Czy nie?
Postaramy się.
pierwszy na żywo.
Czy to tylko rekwizyty? Po raz pierwszy.
Tak? W tym studiu?
Jak byłeś u mnie...
E, e, razem z panem. <laughs>
Rafał był u mnie w grudniu i y, zapytałem, czy mógłby jakiś instrument przynieść, czy cokolwiek, a Rafał...
Czy w ogóle na czymś grania?
Czy na w ogóle na czymś gra?
Dzisiaj się okazało, że na czymś gram.
Okazało...
<laughs>
<laughs> Nauczyłeś się. Jestem pod wrażeniem. <laughs> Od grudnia do stycznia na gitarze. A ile utworów zagrasz?
Dzisiaj jeden.
To jest taki okres, może w radiu tego nie słychać, bo w radiu aż tak dużo kolęd się nie gra. Ten okres świąteczny, yy, wtedy tak, dużo graliśmy. Teraz natomiast troszkę mniej, natomiast dzięki wam dzisiaj kolendy wybrzmią również i na naszej antenie. Yy, tak przygotowuję słuchaczy, bo to będzie ciekawe doświadczenie, a to dlatego, że kolendy będą przez was zagrane na żywo.
No tak, w ogóle właśnie od, już taka tendencja jest tak, że, że w mediach kolendy grają, praktycznie gra się w grudniu, a nie gra się w styczniu, nie? A jednak tradycja jest taka, że, że śpiewa się kolendy od świąt i w domach i dalej się koncertuje.
Mhm. W domach koncertuje się.
I bardzo jest to fajne, że, że cały czas jest to kultywowane, że tych koncertów jest sporo, a widowni też naprawdę na koncertach kolędowych jest dużo. No, byliśmy pod wrażeniem teraz, nie? W poniedziałek w Redzie kościół był pełny, także no, bardzo nam było sympatycznie z tego powodu.
Tak, naprawdę, zdecydowanie kościół się wypełnił po brzegi.
A mam na, i, i, a szczerze powiem też, że dlatego robimy w Wejherowie w kolegiacie ten koncert. Pierwszy pomysł był Na to, żeby go zrobić w Filharmonii, ale stwierdziliśmy, że Filharmonia jest za mała jednak, widownia jest za mała i, a po drugie, no naturalna scenografia kościoła też, no myślę, jest idealna do tego, tworzy nastrój, tworzy klimat, więc no koncerty kolędowe muszą być w kościołach.
Tworzy nastrój. Ludzie przychodzą, bo wszyscy znają. Znają kolendy i pewnie chcą też śpiewać.
No właśnie, z jednej strony tak, ale tu też trzeba zaznaczyć, że my
Czy nie jest tak?
No u nas tak nie będzie, nie, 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 nie.
poszliśmy troszeczkę w innym kierunku, bo my tu cały czas mówimy kolendy, kolendy, że sobie pośpiewamy, a my generalnie troszeczkę odkopaliśmy takich właściwie pastorałek, też jakichś utworów świątecznych kaszubskich, które niekoniecznie są znane i niekoniecznie są takie od razu czytelne.
Tak.
Znaczy oczywiście będzie można sobie pośpiewać, bo tam jest bardzo dużo tego tekstu takiego, no gdzie publiczność na pewno będzie fajnie z nami zaraz tam współpracować, ale myślę, że zdecydowanie tutaj dużo zaśpiewamy utworów takich mniej znanych i gdzieś tam, no, odkopanych, no troszkę siedzieliśmy, no, w ogóle stresujemy się trochę.
Prostego do śpiewania, nie? Powtarzania. Mhm.
<laughs>
Rafał mi opowiadał, jak był u mnie w grudniu, że y, część tych znanych będzie w waszych aranżacjach i y, niespotykanych aranżacjach dotąd, że to będzie taki wasz pomysł na te kolendy. Coś zdradzicie?
Tak, tak, tak.
Czy same niespodzianki będą.
Wszystko jest całkowicie przearanżowane, wszystkie kolendy.
Mhm.
Yy...
Ale co tu chodzi? O, o sam pomysł na utwór, na, na nie wiem, melodię, tempa, nie wiem, ożywienie utworów?
Tak, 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 tak. Wiesz co, czasem nawet melodie, czasem melodie, czasem tempa y, aranżacyjnie.
Czy... Mhm.
Niektóre utwory są dość y, ludowo grane przez nas, ale też całkowicie inaczej, a niektóre całkowicie poszliśmy w taki fusion, że naprawdę może to być zaskoczenie.
No też kwestia naszych instrumentów, nie? Gdzieś tam Fucus cały czas się jednak o te irlandzkie też rytmy ociera, więc no tu i flety, i skrzypce, i jakieś...
Mhm.
To są instrumenty, które...
Dochodzi akordeon od tego roku.
Akordeon, tak, gdzie no klimat się po prostu zmienia już siłą rzeczy też przez dobór instrumentów i myślę, że to też swoje robi zdecydowanie.
No.
Akordeonu będzie na y, koncercie w Wejherowie, tak?
Tak, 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 tak.
Dojdzie.
No, mamy nowego członka zespołu, akordeonistę, także poszerzamy instrumentarium.
Mhm. No proszę. Pozdrawiamy. W ogóle wszystkich pozdrawiamy.
Oczywiście.
Wszystkie osoby, które z wami grają, słuchają nas teraz.
Tak, no jest, no w tej chwili już no, osiem osób nas się na scenie zrobiło, także jest, jest sporo.
No właśnie, wy na scenie plus, plus przyjaciele.
Mnożymy się. <laughs>
<laughs> No życie się. Moi drodzy, za moment wracamy do rozmowy.
Zdrovit.
Reklama.
Audycja Muzyka dla Lwa w Radiu Kaszëbë. trzynasta czterdzieści, a ze mną zespół Fucus, Patrycja Klein i Rafał Rąbca. Dzisiaj zaśpiewacie, to już wiemy. Ja się cieszę, że jesteście z instrumentami, bo często proszę osoby, które przychodzą, żeby coś przyniosły, żeby było coś innego, ciekawszego na antenie, a to będzie fajne. Natomiast fajny będzie też wasz koncert, bo wy go przygotowaliście w sposób taki, że gdzie wy się nie pojawicie, tam będą goście.
Tak.
Chodzi mi o to, że przygotowaliście koncert pod chór.
Taki jest plan.
Tak.
No i nie tylko oczywiście, bo nie tylko chór będzie z wami, ale
Nie tylko. Mhm.
Zaprosiliśmy do współpracy chór właśnie ze szkoły podstawowej numer dziewięć w Wejherowie.
Mhm.
Tak.
Oprócz tego będzie także zaśpiewa z nami, tak, bardzo chętnie.
chętnie się tego podjęli? Mhm.
Wiesz, dla dzieciaczków to przede wszystkim na pewno duże wydarzenie, tak? Bo koncert naprawdę jest duży, z dużą techniką, oświetleniem bardzo, bardzo mocnym, także no, chcemy zrobić duże wydarzenie.
Mhm.
Zresztą no, podobnie wyglądał to już w Redzie, był to przedsmak tego, co będzie w Wejherowie. Także no, jest to na dużą skalę dosyć.
Mieliście próby z nimi, czy jak to się odbywa? Da, da się to wszystko pogodzić?
No tak, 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 da się pogodzić. Koncert ogólnie jest y, zareżyserowany w taki sposób, że i taki był nasz plan, kiedy, kiedy planowaliśmy ten koncert, że w przyszłości chcemy, no zaczynamy oczywiście u nas lokalnie, czyli, czyli Reda, od Redy zaczęliśmy Wejherowo, a dalej w przyszłym roku chcemy pojeździć dużo po Kaszubach z tym koncertem i no przez najbliższe lata, myślę, w okresie świątecznym.
Mhm.
A za, pomysł był taki, że gdzie pojawiamy się, tam angażujemy lokalny zespół dziecięcy. Czy to chór, czy to właśnie jakiś zespół wokalny, który gdzieś działa w danej gminie, czy w danej miejscowości. Żeby też zachęcić ich do tego, lokalną społeczność przede wszystkim, żeby też wzięła bardziej czynny udział w tym koncercie, w tym wspólnym kolędowaniu, a przede wszystkim też, żeby dzieciaki na pewno w taki sposób też zachęcamy je jednak do większego, do większej chęci do nauki języka.
Mhm. A czyli przygotowywaliście, dowiadywaliście się, gdzie są takie chóry, gdzie można byłoby wykorzystać to, że tam są chóry, są dzieci, które mogłyby zaśpiewać, czy po prostu przygotowywaliście wszystko to, co wydarzy się tutaj w Wejherowie, natomiast tutaj w Wejherowie, natomiast później będziecie szukać sobie osób, z którymi
Mhm.
Tak, no zdecydowanie takie chóry dziecięce czy zespoły wokalne.
będziecie chcieli współpracować. Chodzi mi o to, czy to jest proste do zorganizowania, takie przedsięwzięcie.
Tak, takie zespoły są tak naprawdę wszędzie, tak?
Tak, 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 tak.
Wszędzie dzieciaki gdzieś tam e, występują, śpiewają, e, w szkołach się takie grupy tworzy. E, I myślę, że fajny, fajny jest pomysł właśnie nasz na to, żeby zaangażować też dzieciaki do, do tego, żeby mogły się też e, wystąpić w takim okresie świątecznym e, właśnie z nami, dlaczego nie? <laughs> Jakoś tak razem, żebyśmy coś fajnego stworzyli i aranżacje też są na tyle stworzone, tak napisane, żeby to nie było jak, jakaś katorga, droga przez mękę z utworami kaszubskimi, że teraz trzeba się ich nauczyć, nie wiadomo ile to będzie trwało, tylko no, te nasze utwory są, myślę, przejrzyste, refreny czy zwrotki są tak napisane, że to powinno fajnie grać. Chór z dziewiątki też nie miał żadnych problemów, sobie świetnie poradzili szybciutko z tym.
No. Co prawda jeden tekst jest trudny, bo na przykład Remę Zemę Tomka Fopkiego, no tekstu jest bardzo dużo, dykcyjnie jest bardzo trudny, ale jest świetny. Jest typowo właśnie taki fajny, zimowy, typowa taka pastorałeczka dla dzieci, także oczywiście nie, także no przebrnęły dzieciaczki tutaj też przez to fajnie i no myślę, że będzie to dla nich wielka przygoda, a też liczymy na to właśnie, że gdzie dalej się pojawimy, to, to, to będzie to dla wszystkich duże, przede wszystkim duże wydarzenie
Ale kto nie zna kaszubskiego na Kaszubach?
Bo niezbyt mądry pomysł mi przyszedł do głowy, skoro przygotowaliście koncert pod chóra, że nas tutaj trochę jest, to może skoro zaśpiewacie tutaj, to i tutaj wykorzystacie nasz chór.
lokalne.
O, czemu nie?
Czemu nie? No słuchaj, piękną pastorałkę żeście nagrali, tak? Jako, jako, jako dziennikarze.
Tak, to było chyba trzy lata temu.
No ale słuchaj, to pokazuje wasze możliwości. No to czemu nie?
Że da się, <laughs> że można.
Słuchaj, no to Jeszcze w tym roku.
Tak. Chodzi o zamysł wspólnego kolędowania, wspólnego śpiewania, bo jak się robi coś razem i, i no, wspólnie coś tworzymy, no to jest jeszcze większa satysfakcja i jeszcze, jeszcze większa przyjemność, tak mi się
Tak.
To prawda.
wydaje.
A powiedzcie, bo oprócz chóru będą jeszcze inni goście. Kto z wami wystąpi?
Będzie Weronika Korthals i zaśpiewa i zagra z nami Zuzia, córka naszej Ani, która już zaczęła latem z nami.
Młoda skrzypaczka, tak. Wschodząca skrzypaczka.
Tak, gra na skrzypcach, śpiewa, zaczęła koncertować z nami już teraz latem.
Mhm.
Idzie jej świetnie.
Rozmawiamy dzisiaj o waszym koncercie, ten, który odbędzie się w najbliższy piątek w Farze Wejherowskiej o godzinie
Tak.
dziesiątego stycznia w piątek o godzinie dziewiętnastej. Fara Wejherowo.
Zapraszamy wszystkich. To jest koncert otwarty. Każdy może przyjść, każdy może posłuchać, każdy może zaśpiewać, pomimo tego, że będziecie mieli dobrze, świetnie przygotowanych muzyków, chór i gości.
Tak, oczywiście. Tak, tak, tak,
E, przypomnijmy, chór skąd? Ze szkoły numer dziewięć.
Chór, Szkoła podstawowa numer dziewięć w Wejherowie.
Numer dziewięć w Wejherowie.
Będzie też Zozi, będzie też Weronika Korthals.
Zozi nie, będzie Weronika.
Aha, Weronika.
Weronika Zuzia.
Weronika i Zuzia. Zuzia,
Zuzia,
Zuzia.
Zuzia, Zuzia.
Córka Ani.
Tak, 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 tak.
Skrzypaczki.
Dobrze, no i dzisiaj wy także mm, zagracie coś dla nas, taki mały przedsmak. To będzie kolenda, pastorałka? Co zagracie dla nas?
Kolenda, kolenda, kolenda. Myślę najbardziej chyba znana z naszych kaszubskich, czyli w Stajeneczce Narodzone. To znana jest jako po prostu też poza Kaszubami, w Polsce jako kaszubska kolenda. Słyszałem już nieraz gdzieś tam śpiewają ją poza Kaszubami, także znane są już nasze kolendy, także Dalej.
Prosimy.
W stajeneczce narodzony to dzecam błeży, w żłóbku na sanie złożonych też głeb spłemłeży. Luli, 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 laj, to dzecam błeży. Luli, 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 laj, też głeb spłemłeży. Luli, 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 laj, to dzecam błeży. Luli, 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 laj, też głeb spłemłeży. Do stajenci przelecele w niebieści bieli, co są pierwsi dowiedzele z nieba anieli. Luli, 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 laj, w niebieści bieli. Luli, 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 laj, z nieba anieli. Luli, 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 laj, w niebieści bieli. Luli, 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 laj, z nieba anieli.
Brawo!
Mieliście się dołączyć!
No właśnie, gdzie masz śpiew?
Ale tak się fajnie słuchało, że aż się bałem. Ja bałem się to popsuć.
Dołączycie się w piątek, jak będziecie na koncercie na pewno.
Tak, ja, ja bałem się to popsuć, naprawdę. Dlatego bardzo przyjemnie się tego słuchało. Super, dziękuję za to.
To my dziękujemy bardzo.
Czyli takie kolendy wybrzmią. Tak. To będzie pozytywny koncert, bardzo fajny na pewno.
Chociaż ta zabrzmi też inaczej.
Naprawdę?
Tak.
Wy potraficie zaskoczyć. <laughs> Fajnie, cieszę się. Dlatego zapraszamy. Jeszcze raz przypomnę. Sami przypomnijcie, gdzie i kiedy.
Piątek, godzina dziewiętnasta.
Widzimy się w piątek o dziewiętnastej. To jest dziesiątego stycznia, Fara Wejherowo. Będzie chór Szkoły Podstawowej numer dziewięć z Wejherowa pod dyrekcją pani Aleksandry Janus.
Czyli to największy kościół na rynku. Aleksandry Jano.
Pozdrawiamy.
Tak.
Będzie Weronika Korthals, też pozdrawiamy. Będzie Zuzia, osobista córka Ani Szalk.
Tak jest, pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy dziewczyny.
No i wszyscy słuchacze, zachęcamy jeszcze raz bardzo serdecznie.
Także będzie się działo.
Zapraszamy w razie, w razie co, oczywiście można odwiedzać wasz profil na Facebooku.
Poświętujcie z nami. Tak, jak najbardziej. Tak, informacje wszędzie są.
Więc gdyby ktoś chciał się...
Jest już kilka zdjęć z naszego poprzedniego koncertu właśnie w Redzie. Można mniej więcej zobaczyć, jak to wyglądało.
Wpadajcie, pośpiewajmy razem. Będzie miło.
Właśnie ja wam muszę zrobić, więc na naszej stronie też się pojawi zdjęcie z zaproszeniem na koncert.
Zapraszamy. Super.
Dziękuję wam, że przyjechaliście. Patrycja Klein i Rafał Rąbca dzisiaj moimi gośćmi.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.